Siemanko, kolejny vlog na kanale. Musiałem na początku powrócić po kamerę i po samochód do firmy, ponieważ wczoraj wyskoczyliśmy na małego drinka zaraz po pracy. Trzeba przyznać, że atak zimy trwa w zaparte. Cały czas pada śnieg, jest teraz minus 3 stopnie, a droga wygląda tak. Dzięki wielkie za wszystkie komentarze pod poprzednimi vlogami, jest mi niezmiernie miło. Widzę, że jesteście zainteresowani tematem ogarniania swoich zadań i tego, jak to wygląda w blokach czasu. Dzisiaj będzie na ten temat. Natomiast w tym momencie jadę do Agaty ogarnąć trochę włosy i brodę przed wyjazdem. Siema.
Dzień dobry.
Dzisiaj Agata przyszła specjalnie dla mnie do pracy. <laughs> Najlepszy barber w Rzeszowie. I w sumie nikt mi za to nie płaci, a Miłosz mógłby za mi za to płacić.
Miłosz, pomyśl o tym.
Dobra robota. Pokaż mi to swoje, gdzie to tam się. Na YouTubie cię mogę znaleźć?
Oczywiście, że tak. Wystarczy, że wpiszesz Krystian Ficek. Lecę. Dzięki wielkie, na razie, cześć.
Miłego wyjazdu!
Dzięki. Agata jak zawsze zrobiła kawał dobrej roboty. Lecimy dalej. Jeśli uważnie oglądasz moje vlogi, to widziałeś moje biurko. Teraz wygląda tak. A propos ogarniania tematów, to wracamy do bloków czasu. Na pewno wiesz, czym są to-do listy, a teraz udowodnię Ci, że jest to beznadziejny sposób zarządzania zadaniami, dlatego że skłania Cię do tego, aby przeceniać swoje możliwości i narzucasz na siebie zbyt dużo obowiązków na jeden dzień, których nie jesteś w stanie zrealizować. Przypomnij sobie, jak to wygląda w praktyce. Siadasz, wypisujesz poszczególne zadania i starasz się ustawić na górze listy te rzeczy, które są dla Ciebie najważniejsze, a na dole listy te, które nie są ważne. Podczas tworzenia takiej listy nie zwracasz uwagi na to, czy poszczególne zadanie będzie trwało 15 minut, 25 minut, 40 minut czy godzinę. Po prostu uzupełniasz tą listę i staje się ona coraz dłuższa. Aby zwiększyć skuteczność, wystarczy zmienić tylko jedną rzecz. Zamiast tworzyć taką listę na kartce, tworzysz ją w kalendarzu, czy to takim fizycznym, czy kalendarzu Google'a, i określasz od razu, zaznaczasz w kalendarzu, jak wiele czasu będziesz potrzebować do tego, aby zrealizować poszczególne zadania. Zwróć uwagę, że kalendarze Google'a możesz również udostępniać innym członkom Twojego zespołu, dzięki czemu ktoś, kto będzie chciał przyjść do Ciebie na spotkanie albo wyrwać Cię na 5 minut, będzie mógł na początku sprawdzić, nad czym obecnie pracujesz. To, że inni będą wiedzieć, czym aktualnie się zajmujesz, jest tylko jedną korzyścią i wcale nie największą. Największą korzyścią jest to, że nie przecenisz swojego dnia.
Nie rozpoczniesz 10 zadań, których nie skończysz, tylko zajmiesz się na przykład jednym albo dwoma, albo trzema, ale doprowadzisz je do samego końca. W specyfice każdego zawodu jest tak, że masz jakieś zadania, które powtarzają się każdego dnia. Na przykład odpisywanie na maile, podpisywanie dokumentów. Dzięki temu, że zaplanujesz realizację tych zadań w kalendarzu, czyli na przykład od godziny 9 do godziny 10 zawsze sprawdzam maila, albo od godziny 15 do godziny 16 możecie do mnie przychodzić, będę Wam podpisywać dokumenty, sprawia, że nie będziesz się rozpraszać tymi mikrozadaniami podczas całego dnia. Podsumowując, nie nałożysz sobie więcej zadań na dzień, niż jesteś w stanie zrealizować. Inni członkowie zespołu nie będą Ci przeszkadzać, będą widzieć, nad czym pracujesz i kiedy mogą do Ciebie przychodzić z drobnymi rzeczami. I po trzecie, co najważniejsze, zaczniesz dopinać większą ilość rzeczy. Bo zasada jest prosta. Ludzie przeceniają to, co są w stanie zrobić w tydzień, a nie doceniają tego, co są w stanie zrobić w rok. Dzięki serdeczne za uwagę dzisiaj. Zostaw lajka, zostaw suba, napisz komentarz. Ja się zbieram na trening i do zobaczenia już wkrótce. Cześć.